To była historyczna chwila dla lokalnej piłki. Polanin Strzałkowo po pełnym emocji meczu barażowym pokonał Radwan Lubasz 3-2 i awansował do piątej ligi. Przed spotkaniem szalikami swoich zespołów wymienili się wójtowie gminy, w których grają Polanin i Radwan. Licznie zgromadzeni na miejscowym stadionie kibice byli świadkami wymarzonego początku. Tuż po rozpoczęciu meczu gola na 1-0 po rzucie rożnym zdobył Michał Walerczyk. Kilka minut później podwyższył Jakub Jóźwiak, a do szatni strzałkowianie schodzili przy stanie 3-1 po trafieniu Sebastiana Kułagi i bramce rywali. Druga połowa przebiegała już pod dyktando gości, a gol kontaktowy w samej końcówce przyniósł sporo nerwów. Gracze Polanina kilkukrotnie mogli podwyższyć prowadzenie, jednak zabrakło skuteczności. Mimo tego po heroicznej walce to oni cieszą się z awansu.
Tak się bawi Polanin! Jak się bawi, tak się bawi Polanin! Jak się bawi, tak się bawi Polanin! Jak się bawi, tak się bawi Polanin!
Po meczu rozmawialiśmy z trenerami obu zespołów.
Idealnie się ten mecz rozpoczął dla strzałkowskiego Polanina. Spodziewałeś się, że tak się skończy taką dramatyczną końcówką?
No, akurat chyba tego w przeciągu całej rundy, całego sezonu możemy się spodziewać, że wtedy, kiedy zaczynamy szybko, dobrze mecz, zdobywamy bramkę, no to potem zaczynają się problemy. Zespół przestaje grać, właściwie nawet nie zaczął grać, zdobyliśmy bramkę bardzo dobrej po stałym fragmencie gry. No, ułożyło się to tak, że 3-1, ale mieliśmy swoje sytuacje, które mogłyby jeszcze przy stanie 3-0, mogliśmy pokusić się o to, żeby ten wynik podwyższyć, czy nawet w sytuacji, gdy było 3-1 jeszcze w drugiej połowie, mieliśmy dwie bardzo dobre sytuacje do tego, by zdobyć bramkę, zakończyć mecz, no ale do tej nerwówki zawodnicy nas już zdołali w jakiś sposób przygotować, więc no, wysokie ciśnienie do samego końca.
Zgodzi się, że to były dwie połowy dla każdej z drużyn. Pierwsza dla Polanina, druga dla gości, że ten mecz był naprawdę bardzo wyrównany, tak byśmy patrzyli w przebiegu całego meczu.
Znaczy, myślę, że goście akurat są bardzo solidnym zespołem, fizycznie zaskoczyli nas troszkę. My chyba nie do końca też zagraliśmy tak, jakbyśmy chcieli, bo no, unikaliśmy tej gry piłką. Widać było tremę wśród zawodników, w całej drużynie właściwie, nawet wśród tych doświadczonych. Myślę, że no, przeciwnicy bardzo solidni, wysoko postawili poprzeczkę. Mecz, czy pierwsza połowa ze wskazaniem na nas, no trudno powiedzieć. Ja tak akurat dosyć tak rygorystycznie podchodzę do tego i myślę, że no w drugiej na pewno goście byli lepsi, stworzyli sobie sytuację, chociaż w sytuacji, kiedy zdobyli bramkę, wtedy, kiedy wydawało się, że już właściwie opadli z sił i nie mają chęci do tego, żeby gonić ten wynik, no szkoda, że tak to się zdarzyło, że potem ta końcówka była tak dramatyczna.
Niestety z tego, co już można było usłyszeć, to raczej goście będą dopatrywali się w sędziach przyczyny swojej porażki. Na temat tego sędziowania, co byś dzisiaj powiedział?
No to znaczy myślę, że jeden i drugi zespół miał gdzieś tam w jakiś sposób no, do sędziego pretensje o niektóre sytuacje. My też mieliśmy w pierwszej połowie, w drugiej pewnie też takie się pojawiły, że wydawało się, że faul sędzia pozwalał na to, żeby grać na pograniczu faulu. Nie wiem w jakiej sytuacji akurat, być może przy tych sytuacjach, gdzie domagali się rzutu karnego, ale no, trudno powiedzieć, żeby tam gdzieś, ja obserwowałem to z drugiej połowy, żeby gdzieś tam był rzut karny, tym bardziej, że zawodnik gości na pewno w dwóch pierwszych sytuacjach próbował to wymusić, więc trudno się gdzieś dopatrywać tutaj takiej sytuacji.
To był taki sezon w kratkę trochę dla strzałkowskiego Polanina, taka no, wzloty i upadki. Czy o ten awans wierzyliście cały czas do końca, że ten awans uda się wywalczyć albo chociaż o niego zagrać?
Myślę, że tak, cały zespół był zmotywowany, jak już ta końcówka sezonu, grając co 3 dni, no na pewno trudno jest zmotywować zawodników, oni nie mają już takiegoś głodu piłki, każdy chce odpocząć od tego. Mecze co 3 dni na pewno spowodowały, że no, na ten już jakiś dużo zdrowia zostawione na boisku. No i myślę, że tutaj ta motywacja w ostatnich meczach była bardzo potrzebna, począwszy od meczu z Goliną, gdzie graliśmy przeciętnie, przegrywaliśmy, udało się w końcówce wyprowadzić wynik jeszcze, no i tym samym wrócić do walki o drugie miejsce, które nam udało się wywalczyć w przedostatniej kolejce, a w ostatniej naszej kolejce, bo w ostatniej właściwie pauzowaliśmy, no wygraliśmy z Dobrowem i tym samym doszliśmy do baraży, to był nasz właściwie cel. Nie wiedzieliśmy, z kim będziemy grać, no przeciwnik akurat solidny. Cieszę się, że po prostu udało nam się ten mecz tak rozpocząć i ostatecznie zdobyć ten upragniony awans.
Awansujecie do wyższej ligi, jak do niej podejdziecie? Czy będą duże zmiany w kadrze, czy raczej dacie szansę tym zawodnikom, którzy ten awans wywalczyli?
Ja myślę, że nasza drużyna akurat no, ma jeszcze spore rezerwy. Ja tak też to zawodnikom cały czas przedstawiam, że ta nasza praca, którą wykonujemy na treningach, a w tak dziwnym sezonie, który trwa po prostu przez co 3 dni gramy mecz, no to trudno jest cokolwiek wypracować. Ja myślę, że jeszcze no, jakieś pojedyncze zmiany, w zależności od tego, czy będziemy mieli jakieś ubytki w składzie, no to na pewno będziemy do tego dążyć też, ale żeby to wszystko wyrównać. Na chwilę obecną myślę, że dysponując tą kadrą, tymi zawodnikami, którzy wrócili po kontuzjach i którzy jeszcze mają kontuzję i dzisiaj nie do końca no, mogli nas tutaj wspomóc, no to myślę, że będziemy próbować po prostu funkcjonować w tej piątej lidze tym właśnie zespołem.
Pechowo się to spotkanie dla Was rozpoczęło, a czy wierzyliście do końca w to, że może się tak szczęśliwie skończyć i czego zabrakło, żeby ten wynik jednak był korzystny? No bo trzeba przyznać, że druga połowa całkowicie pod Wasze dyktando.
To znaczy na pewno ten mecz nam się zdecydowanie ułożył chyba najgorzej jak mógł. Bardzo szybko, zdaje się, w pierwszej minucie stracona bramka spowodowała to, że dużo nerwowości wkradło się w nasze poczynania, natomiast chłopacy mimo jakiejś nerwowości podjęli tą rękawicę i na pewno walczyli do samego końca i ogromny szacunek dla nich. No, gospodarze nastawieni ewidentnie na grę z kontry, no i do przerwy przyniosło to efekt w postaci 3 bramek dla nich. My niestety troszeczkę raziliśmy skutecznością, co zresztą było widać.
Szkoda tej ciężkiej pracy, którą wykonaliśmy, ale jestem mega dumny z naszych chłopaków i z tego ogromu pracy, który wykonali. Też na pewno duże, duże słowa podziękowania dla naszych kibiców, którzy tak licznie się tutaj pojawili i na pewno wsparli nas. A druga połowa, no niestety troszeczkę mimo zdecydowanie optycznej przewagi po naszej stronie, niestety za piękną grę punktów czy też awansów się nie przyznaje, dlatego skończyło się jak się skończyło. Ogromne, ogromne podziękowania. Na pewno też trzeba podziękować tutaj przeciwnikom i pogratulować. Mamy nadzieję, że będą godnie reprezentować tutaj swój region w piątej lidze.
Trzeba też przyznać, że sporo nerwowości wprowadziły takie te kontrowersyjne decyzje sędziów, no, którzy się mylili w dwie strony i to spowodowało, że ten mecz taki się zrobił ostry, brzydki w pewnych momentach.
To znaczy wolałbym się nie wypowiadać na temat pracy sędziów, kto był, widział. Pewnie gdzieś będą fragmenty z tego spotkania, czy też mecz był tak nagrywany na żywo, no to wszyscy, którzy oglądali, widzieli, jakie były decyzje. Ja już nie chcę na gorąco też komentować tych decyzji. No trudno, było, minęło, to już jest historia. Gramy dalej, musimy podnieść głowy i walczyć dalej. Może za rok spróbujemy znów powalczyć o ten awans.
Polaninowi życzymy powodzenia na wyższym szczeblu rozgrywkowym.
Najważniejsze.